W Parku Krajobrazowym Buczyna w Górze Ropczyckiej 23 sierpnia odbyła się uroczystość posadzenia Dębu Pamięci poświęconego kapitanowi Franciszkowi Stankowi, zamordowanemu strzałem w tył głowy w Charkowie przez Sowietów. Wiosną 1940 roku w katyńskim lesie i innych miejscach na terytorium Związku Radzieckiego zginęli oficerowie Wojska Polskiego, policjanci, urzędnicy, lekarze, nauczyciele, elita II Rzeczypospolitej. Przez dziesięciolecia o ich śmierci nie wolno było mówić. Ich pamięć jednak przetrwała. W 2008 roku zainaugurowana została akcja Katyń ocalić od zapomnienia. Jej nadrzędnym celem stało się godne upamiętnienie zamordowanych polskich obywateli. Symbolem akcji stały się dęby pamięci, sadzone drzewa dla ofiar zbrodni katyńskiej. Do dziś, dzięki tej szlachetnej inicjatywie, w hołdzie poległym zasadzono ponad 5000 dębów. Dołączył do nich ten upamiętniający kapitana Franciszka Stanka w Parku Buczyna w Górze Ropczyckiej. To wspólna inicjatywa Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie i Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach.
Pragnę podziękować panu naczelnikowi Hubertowi Buremu za propozycję zorganizowania wspólnego upamiętnienia. Temat ten poruszony został na ostatnim posiedzeniu Komitetu Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa przy oddziale IPN w Rzeszowie, którego jestem członkiem. Po ustaleniu formy upamiętnienia przeszliśmy do czynów, czego efektem jest dzisiejsza uroczystość. Serdeczne podziękowania z mojej strony należą się też dla pani Elżbiety Orzech za nieocenioną pomoc w nawiązaniu kontaktów i dotarciu do członków rodziny kapitana Franciszka Stanka, bez których ta uroczystość nie byłaby tak podniosła. To dzięki wcześniejszej współpracy z panią Elżbietą zrodził się pomysł upamiętnienia właśnie kapitana Franciszka Stanka. Serdecznie dziękuję rodzinie kapitana Franciszka Stanka za bardzo życzliwe przyjęcie informacji o inicjatywie posadzenia Dębu Pamięci. Dziękuję za tak liczne przybycie, co jest tym bardziej ważne, że z różnych rozmów z Państwem wiem, że przyjechaliście specjalnie z oddalonych nawet po kilkaset kilometrów stąd, stron Polski. Szanowni Państwo, znajdujemy się w bardzo wyjątkowym miejscu, ponieważ posadzony dziś Dąb Pamięci jest siódmym z kolei, poświęconym ofiarom zbrodni katyńskiej. Pierwsze dęby posadzone zostały tutaj 15 lat temu w 70. rocznicę mordu dokonanego przez sowieckie NKWD na polskich oficerach, policjantach i urzędnikach państwowych. Wówczas upamiętniono Mieczysława Brodzińskiego, Mariana Surmana, Stanisława Gielarowskiego i Alojzego Korpala. Piąty Dąb Pamięci poświęcony został tragicznie zmarłemu w katastrofie smoleńskiej prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej Lechowi Kaczyńskiemu. W ubiegłym roku posadzony został Dąb Pamięci przodownika Policji Państwowej Józefa Prokopa.
Dzisiejsza uroczystość pokazuje, że Park Buczyna nabiera charakteru miejsca pamięci narodowej. Miejsca takie są niezwykle ważne, ponieważ, tak jak tutaj pan wicestarosta wskazał, naród, który traci pamięć o swojej historii, traci fundament swojej tożsamości. Historia kształtuje wspólnotowe poczucie przynależności, buduje dumę narodową i jest podstawą do świadomego kształtowania przyszłości.
W uroczystości uczestniczyli krewni kapitana Franciszka Stanka, a także senator Rzeczypospolitej Polskiej Zdzisław Pupa, wicestarosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego Jacek Róg, burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć, delegaci z wielu instytucji z województwa podkarpackiego, harcerze, poczty sztandarowe i mieszkańcy Góry Ropczyckiej. Organizatorów wydarzenia reprezentowali Hubert Bury i Maria Rejman z Oddziałowego Biura Upamiętniania Walk i Męczeństwa w Rzeszowskim Oddziale IPN oraz dyrektor Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach Agnieszka Ochał. W imieniu zgromadzonych gości głos zabrał wicestarosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego Jacek Róg.
To wielka sprawa, że dzisiaj spotykamy się tutaj. Dziękujemy właśnie tym, którzy bronili ojczyzny, bo dzięki właśnie takim ludziom my dzisiaj żyjemy w wolnym kraju, możemy mówić w języku polskim, możemy myśleć po polsku i to jest bardzo piękne, ale tak nieoczywiste było, kiedy właśnie przychodził na świat 115 lat temu, w 1910 roku. Wtedy przecież nie było Polski, nie było Polski na mapie czy Europy, czy świata. Dorastał, ale 8 lat jak miał, doczekał wolnej Polski, rozwijał się również tą Polską i niestety minęło 21 lat, trzeba było stanąć do boju, do walki, do obrony ojczyzny. Najeźdźca niemiecki, a od wschodu właśnie rosyjski. Oddał życie za nas, abyśmy mogli żyć w wolnym kraju i moi drodzy, ważna jest pamięć.
Świętej pamięci Franciszek Stanek urodził się w 1910 roku w Sielcu. W 1932 roku ukończył oficerską szkołę artylerii w Toruniu. Służbę wojskową pełnił w 12. Pułku Artylerii Lekkiej w Złoczowie. W 1939 roku został awansowany do stopnia porucznika. Następnie został osadzony w obozie jenieckim w Starobielsku, z którego przewieziono go do Charkowa. Tam został zamordowany przez Sowietów strzałem w tył głowy. Szczątki pochowano na polskim cmentarzu wojennym w Charkowie. Za uczczenie jego pamięci w Parku Buczyna podziękował członek rodziny Jacek Skarbek.
Chcę podziękować panu Pacynie, pani Orzech za starania, za tą Ogromną, ogromną siłę przebicia Instytutowi Pamięci Narodowej za przyklaśnięcie tej inicjatywie i za pomysł. Za pomysł, by akurat właśnie dębem, czyli nawiązaniem do starej tradycji, by drzewami, tym, co wzrasta w siłę, z wiekiem staje się coraz mocniejsze, czasami jak pamięć ludzka, uczcić Franciszka Stanka i innych zabitych w kaźniach Starobielska, w kaźniach Charkowa i Katynia. To, że nie czcimy go może takim pomnikiem typowym, czy jakąś właśnie klasyczną tablicą pamięci, jest właśnie dla mnie też ważne i znamienne. Mickiewicz, cytowany przez pana senatora, kiedyś powiedział, że skarby ukradną mieczowi złodzieje. Pomniki, jak wiemy z historii, bywają obalane. Czasami zacierają się tablice pamięci, ale dęby rosną dalej. I mam nadzieję, widząc najmłodsze pokolenie obok, że nie tylko pamięć o tym, że zginął, ale też to, co bym chciał przytoczyć o życiu Franciszka Stanka, zostanie. A był to żywot dość ciekawy, ponieważ ten człowiek urodził się w biednej, jeszcze wtedy galicyjskiej rodzinie małorolnego chłopa i tylko dlatego, że jego nauczyciele dostrzegli w nim talent, pracowitość i chęć do nauki, ufundowali stypendia pozwalające dokończyć jemu szkołę gimnazjum, a potem maturę. I w efekcie tego mógł dostać się do Centrum Wyszkolenia Artylerii w Toruniu, którą ukończył i tak został oficerem polskiego wojska. Dlaczego mówię, że czuję się szczególnie zobowiązany? Ponieważ mam największy dług wdzięczności. Otóż Franciszek Stanek, pomny swoich doświadczeń, łożył na czesne gimnazjum mojego ojca. Dzięki temu mój ojciec skończył przedwojenne gimnazjum i być może dzięki temu potem zaczął się kształcić już po II wojnie światowej, skończył studia i być może dlatego ja w ogóle osiągnąłem to, co osiągnąłem w życiu. Więc jest to pewien depozyt, który uważam, że noszę po Franciszku Stanku. Być może pomagał również innym. Tu pewnie dzisiaj wspomnimy wiele historii rodzinnych, ale to chciałbym, aby zostało po tej dzisiejszej uroczystości, że był też żywy człowiek, utalentowany, przystojny nawet. Człowiek, który miał otwarte serce, pamiętał o rodzinie.
I takiego człowieka właśnie, paradoksalnie, system, który mówił, że reprezentuje chłopów i robotników, tego chłopskiego syna zamordował. System dwulicowy właśnie, który z jednej strony był rzekomo systemem robotników i chłopów, zabijał syna chłopskiego, któremu udało się dzięki swojej pracowitości i talentowi zostać oficerem wojska. Niech ta nauka zostanie przy młodych i niech taka pamięć będzie podtrzymywana. Wierzę głęboko, że być może stanie się inspiracją dla innych młodych ludzi, starszych, może dla tych, którzy będą chcieli obrać służbę wojskową jako swój sposób na życie. I właśnie chciałbym, aby kiedy ktoś przyjdzie i spojrzy na dom i dowie się, kogo on upamiętnia, być może o tym będzie pamiętał.
Kolejne już zasadzone w parku Buczyna drzewo to przede wszystkim żywy znak pamięci o tych, którzy padli ofiarą okrutnego systemu stalinowskiego, ale również świadectwo historii, które rośnie i trwa.